Wspomniałbym o dwóch dosyć istotnych zabiegach, jeżeli chodzi o poprawę jakości skóry twarzy. Laser. W tym wypadku mam na myśli laser dwutlenkowo-węglowy yy, frakcjonowany. Innymi słowy, jest to jakby kontrolowane oparzenie skóry twarzy, która yy, przez zastosowanie tak tego, a nie innego lasera ma większą zdolność yy, czy większe bezpieczeństwo jest tego zabiegu w przypadku do zwykłych laserów bez tego systemu frakcyjnego czy frakcjonowania. Ta skóra ulega oparzeniu, kontrolowanemu oparzeniu, ulega restrukturyzacji, ulega odnowie. Skóra jest lepsza, ładniejsza, yy, zawiera większą ilość kolagenu, jest taką skórą trochę, yy, jakby to powiedzieć, jakby o pół numeru mniejszą, na, że jakby gdybyśmy tak coś, jakby, tak, jakby się ona troszeczkę zmniejszyła. Efekty są dobre, zwłaszcza w przypadku skór mm, mm, na, zniszczonych na skutek słońca, skór y, łojotokowych, skór z rozszerzonymi y, tak zwanymi porami.